Yo, siemanko, z tej strony Mikołaj i dzisiaj na moim kanale, o, w ogóle tam jest Vertigo. Ona chyba jedzie do Vertigo, dobra. Nie, no to super, subcio. I dzisiaj sonda. O, no, ona tutaj też ze mną mówi w ogóle. Taka ciekawostka. No, nie wiem, gdzie ona poszła. Nie. No, Snow Globe. Nie, kurwa! Nawet nie chce mi się tego mówić. Ciągle utrzyma się ciąciami. Weź mi to daj szybko, kurde no. Sad. No jedź no. No jedź. No jedź. Gdzie jest to Vertigo? Gdzie jest to Vertigo? Vertigo, Vertigo. No gdzie jesteś, mój puniu, muniu, kuniu?
To nie jest tu. To jest druga strona totalnie mapy. Tu pojechałem. To jest tu. Wypatrywać teraz tylko Vertiego. Kant Vertiego. Tam. Kurna. Fuck. Muszę szukać kolejne. To widzowie, to będzie długi odcinek. No, to jeszcze przy okazji. Znaczy łowić to ja nie będę. W ogóle jakąś szafkę tu można podobno złowić. Zobaczcie. Sionik Salmon, to chyba szafa. A w ogóle witam w nowym odcinku z serii angielskiej w Fish. I no, dzisiaj możemy tutaj, ej, to jest fajne, to jest fajne. W ogóle co to jest? Ulm! Ja już wiem, co to jest. <laughs> Ja już wiem, co to jest. Bo ja wiem, gdzie sprzedają olmy w tej grze. W tej grze. Wiem. I właśnie to jest tu. Więc wiem, gdzie jesteśmy. Tak. Nie powiem dokładnie, gdzie jesteśmy. Ale za to możecie spróbować teraz wejść na serwer. Znaczy teraz. No nie robię live'a, no to sorry. Dzisiaj miał być live, no tak. Dobra, już włączam. Dobra, widzowie, włączony live na TikToku. Możecie mnie oglądać. Nie odpisuję na komentarze teraz, tylko mówię. Połączyłem się z TikTokiem. No, już połączyłem się.
No, także łowimy, łowimy, łowimy. Ej, słabo, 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 słabo. Dosłownie słabo. Czekaj, co tu napisałem? Poczekaj, ja powiem. Chcecie, żebym odpisywał na komentarze na live? Dobra, powiedzieli, że chcą. No to że mam iść na tego, do Vertiego. No właśnie przed chwilą szukałem, widzowie potwierdzą. Ten. No, ale. Nie, dobra, ja tu nie jestem, ja idę stąd. Idę szukać Vertiego tego. Jest i Vertiego! O mój Boże, jakiś Isent. My nie potrzebujemy Isonady. Dobra, zesrałem się od tego. Jestem w Vertiego. W końcu. Właśnie, wiesz co, ja klucza nie mam. Ale mam fish radar. Silverfish. Silverfish. Znalazłem ich. No. Czy... Ile kosztuje? A nie gadaj. Co? Nie. Ona wyciągnęła Weasley Airwall. Jakby to jest jedna z najcięższych do wyłowienia ryba, która... Dobra, właśnie zepsułem swoje te. Miałem 110 wyłowionych ryb. Bez żadnego serwania. Czy mógł... Nie, nie mógłbym wam oddać mojego radaru ryb. Poza tym nie da się i tak. No chyba, że... Nie, tylko ryby da się przekazywać.
No, nie, nie, nie. Nie, nawet gdyby się dało, to bym wam nie dał. Jezus Maria. Co za życie. Czy nie, nie potrzebuję tabletki na mózg. Sam sobie weź. I jeszcze potrzebuję tego mitycznego, co ty musisz. Ja też. Please daj. Dobra, może dadzą, może dadzą. Nie wiadomo. Ty mi daj. Ja nie mam. A Psykuda to jest jedna z najtrudniejszych ryb do wyłowienia. Spół. Dodajcie mnie pylsy. No zapytam się ich. Może mnie dodają. Nie, tylko nie Psykuda, no. Po co mi to gówno? Nie wiem, XD, ale dodaj. Jak, po co? Dobra, poczekaj. Oh my god, jakieś do góry nogami coś tu jest. Dokładniej nie wiem, co to jest, ale... Okay.
Spytam się, czy może macie klucz. Macie może klucz? Macie może klucz? Wszystko długo ci szło XD. 18 level?